Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Sarge, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Risen 2 Mroczne Wody. No i dzisiaj będziemy sobie szukać Venturo, a więc najpierw cofnąłem się tutaj, aby porozmawiać z Aguilarem,
Ej, ty!
więc zapytajmy go o Ventura.
Muszę znaleźć Ventura.
To źle trafiłeś.
Z tego co wiem, jest gdzieś w okolicy dużej świątyni.
Najpierw musisz znaleźć do niej drogę. Porozmawiaj z Torresem, on nie pozwoli ci się zgubić. Udaj się w tym kierunku i podążaj ścieżką do krzyżówki. Idź dalej prosto, aż zobaczysz wieżę. Tam jest Torres, on pokaże ci drogę. Ale zostań na ścieżce, jeśli nie chcesz iść do piachu.
No dobra, czyli musimy ruszać tutaj i najpierw znaleźć Torresa, który powinien nam powiedzieć, w którą stronę dokładnie podążać. Ale teraz sprawdźmy sobie skrzynię. I tradycyjnie trochę zapasów żywności i złota, czyli nic specjalnego. Oj, tam w oddali coś, jakiś problem z cieniami, nie wiem, czy to widzicie na nagraniu. Jakiś błąd w grze. A najpierw zawalczmy sobie z tą małpą. Nie będzie większych problemów tradycyjnie. I możemy dalej ruszać ścieżką. Tak jak nam radził Aguilar, nie będziemy zbaczać ze ścieżki, dlatego że domyślam się, że gdzieś wokoło czają się jacyś trudniejsi przeciwnicy, z którymi pewnie byśmy sobie nie poradzili. Tam coś chodzi w oddali, ale to chyba małpa albo guziec, ale już nie będziemy z nim walczyć. Sprawdźmy jeszcze mapę, czyli tutaj będziemy mieli Torresa, także idziemy w dobrą stronę. O, już go widzimy. Także porozmawiajmy z nim. Zobaczymy.
Kogo my tu mamy? Jesteś piratem?
To problem?
Tylko jeśli jesteś od wrony, ale nie jesteś. Zatrzymaj się i ogrzej. Tylko nie sprawiaj kłopotów.
No to zapytajmy się, co on tutaj właściwie robi.
Co tu robisz?
Strzegę wieży więziennej.
Wieża więzienna?
Jest niedaleko, na końcu tej drogi. Przetrzymujemy tam Molukasa złapanego przez nasz patrol.
Czemu jest zamknięty?
Rozkazy? <laughs> Kilka dni w pace i są potulni jak baranki. <laughs> Przygotowują się do pracy dla nas. Skoro mowa o pracy, chcesz trochę zarobić?
A o co chodzi?
Co mam zrobić?
Umieram z głodu, ale nie mogę niczego zjeść, dopóki nie zostanę zmieniony. To może potrwać wieki, ale mój brzuch nie może czekać tak długo.
Mam załatwić ci coś do jedzenia?
Mam ten złoty posążek. Idź do Tita i wymień go na mięso.
Wiecie co? A może zrobimy to, to będzie szybkie raczej.
Niech będzie. Umowa stoi.
Świetnie, oto posążek. Tylko nie za długo. Umieram z głodu.
Zawsze to będzie jakaś dodatkowa forma zdobycia punktu doświadczenia i może jakichś pieniędzy.
Zastałem Ventura?
Nie, musisz iść trochę dalej. Do doliny ze świątynią.
Dzięki.
Jeśli go tam nie ma, <laughs> podążaj za znakami, które zostawia w dżungli.
Jakimi znakami?
Zwiadowcy Inkwizycji znaczą nimi ścieżkę. Możesz nią iść, jeśli wiesz, czego szukać.
Jak więc wyglądają?
Poznasz, jak je zobaczysz.
No dobra, czyli którędy mamy iść tak właściwie?
Którędy do doliny, w której jest świątynia?
Wróć na rozdroże i idź drogą na zachód. Miń pierwszy skręt w lewo i przejdź pod skalnym łukiem.
Pod skalnym łukiem, rozumiem.
Zejdź ze ścieżki, gdy tylko miniesz łuk i trzymaj się lewej. Dojdziesz na miejsce. I uważaj na znaki Ventura.
O, jak ja nie lubię takich wskazówek. Zazwyczaj zapominam po prostu, którędy trzeba iść, ale mam nadzieję, że tutaj na mapie jakoś się zorientuję. Ale dobra, jeszcze zaznaczmy sobie poboczną misję, którą otrzymaliśmy. Gdzie to może być? To jest to. Umieść znacznik na mapie i zobaczmy. Problem w tym, że... No dobra, cofnijmy się do Puerto Isabela i zobaczymy. Z tego co pamiętam, to Tito był gdzieś tutaj. A więc powinniśmy szybko wymienić jego posążek na... Znaczy posążek Torresa na jedzenie. O, tutaj jest Tito.
Mam tu ładny posążek.
Pewnie skradziony Molukasom, co? Zobaczmy.
Co za niego dostanę?
No, nie wiem. Zaproponuj coś.
O. No to jedna paczka mięsa i 100 sztuk złota. To będziemy mieli zarówno mięso dla Torresa, jak i dla siebie trochę pieniędzy.
Jedna paczka mięsa i 100 sztuk złota.
<laughs> Może mam to jeszcze dostarczyć latającą łodzią wykonaną z promieni księżyca? Nie ma mowy. 50 sztuk złota i jedna paczka. To najwięcej, ile mogę dać.
No i co, godzimy się na to? Zgódźmy się.
Dobrze, jedna paczka i 50 sztuk złota.
No dobra, umowa stoi.
Podejrzewam, że gdybym sprawdził, ile dostanę za tego bożka, to dostałbym jeszcze więcej. Ale być może Torres okaże się hojny i nam wynagrodzi trud jakimiś sztukami złota. No nic, za chwilę się przekonamy. Albo nie będziemy nic z tego mieli poza właśnie 50 sztukami złota i jakąś tam ilością punktów doświadczenia. No ale zaraz się o tym przekonamy. Cały czas mówię o punktach doświadczenia, ale w tej grze akurat powinienem je nazywać punktami chwały. No ale wiadomo, o co chodzi, to właściwie jedno i to samo, tylko że w tej produkcji nazewnictwo jest trochę inne. No i dobra, mamy Torresa, pogadajmy z nim.
Oto twoje mięso.
Świetnie. Dzięki, chłopie. Kotlety wieprzowe, kiełbaski, bekon. Warte każdej sztuki złota, które ci się należy.
No i proszę, 200 sztuk złota. Ciekawe, czy otrzymałbym więcej za bożka, ale podejrzewam, że pewnie nie. Dobra, zaznaczmy w dzienniku. Muszę iść w głąb doliny za świątynią, żeby znaleźć Ventura. Umieść znacznik i musimy iść tutaj. Jestem ciekaw, czy przejdę jakoś tędy, pod jakąś jaskinią. Ewentualnie tam muszę iść pewnie. Nie, tu jest wieża tylko, więc ją sobie zostawimy. A podejrzewam, że muszę iść tutaj, bo Torres chyba mówił o pójściu ścieżką w dół. Czyli wychodzi na to, że to jest gdzieś tutaj. Zerknijmy szybko na mapę. No dobra. Ojojoj, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zapiszmy grę. Być może będziemy musieli cofnąć. Oj, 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 oj. No walka z Jaguarem na tym poziomie doświadczenia nie jest dobrym pomysłem. Nie, zdecydowanie się nie uda. Aj, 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 aj. Uwaga.
Mógłbym wypić trochę rumu, to by mi się szybko odnowiła energia, a tak to muszę czekać na regenerację. No oczywiście nie muszę, ale teraz trochę mi szkoda. I co, pobiegniesz za mną? Chyba nie za bardzo. Dobra, spróbujmy go wykończyć jakoś. Ajajaj. W ogóle zapomniałem o pistolecie. Spróbujmy właśnie strzelić teraz. Oj, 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 oj. No niespecjalnie się to uda. O kurczę, schowałem miecz. Aj, aj. Dobra, wypijmy trochę grogu. Ach, sporo tutaj stracę życia, ale już zawalczę z tym jaguarem. Trudno. Dobra. Udało się jakoś. I z tego miejsca chciałbym podziękować jednemu z użytkowników, który... Przepraszam, że nie pamiętam nika, ale jeden z użytkowników podał mi właśnie sposób, w jaki mam wykonywać kopniaki. Otóż nie wystarczy tylko wcisnąć spację, ale trzeba jeszcze przytrzymać prawy przycisk myszy. No szczerze mówiąc, no nikt mi tutaj tego nie wyjaśnił w grze. No i trzeba było się tego nauczyć chyba metodą prób i błędów, jednym słowem. Także trochę tego szczerze mówiąc nie rozumiem. Tego nietoperza może pokonamy samym pistoletem. Niech się tylko naładuje. Oj, oj. Aj, pudło niestety, kurczę. Jestem jeszcze troszkę słaby jak na takich przeciwników, szczerze mówiąc. No, poczekaj jeszcze chwilkę, niech się naładuje nam broń. O, pięknie. No i jeszcze jeden strzał powinien go uśmiercić. Cały czas regeneruje sobie życie zapasami żywności. No jeszcze chwilka i będę mógł strzelić. Dobra. Pudło, no szkoda, kurczę. Spróbujmy go odepchnąć, o właśnie. Aj, jak już się dorwie do mnie, to mam problem mały. No, jeszcze kawałek. Dobra, udało się. Nie bez problemów, ale się udało. No i zdaje się, że to chyba jednak tędy muszę iść, no bo to mi wygląda na kamienny łuk. A więc tutaj sobie przejdziemy. I później skręcimy w lewo.
Czyli tutaj w tą stronę, tutaj jakaś małpka, która nie sprawi nam raczej problemów. Dobrze. Jeszcze kolejne dwie małpy. Oj, zapiszę, bo to mi wygląda na jakąś pułapkę niebezpieczną. Dobra, ale na razie się pułapką nie martwmy. Dobra, jeszcze druga małpa. No naprawdę teraz przynajmniej się przydaje ten kopniak. Także dziękuję za radę. Trochę właśnie nie podoba mi się to, jak gra wyjaśniła to, no bo sama gra wyjaśniała, że kopniak zrobimy samą spacją. No i dobra, wciskałem samą spację i <laughs> tylko jedynie skakaliśmy i wykonywaliśmy jakieś dziwne ewolucje. A nikt mi nie napisał, że chodzi też o przytrzymanie prawego przycisku myszy. Dobra, tutaj mamy znak.
Venturo zostawił po sobie ślad. Muszę poszukać takich śladów, jeśli chcę go odnaleźć. Ten znak wskazuje północno-zachodni kierunek. A więc Venturo nie poszedł do świątyni.
No to ciekawe, gdzie Venturo w takim razie poszedł. Czyli musimy iść na <clears throat> północny zachód, czyli gdzieś tam. Kolejny znak.
Venturo zostawił po sobie ślad. Muszę poszukać takich śladów, jeśli chcę go odnaleźć. Ten znak wskazuje północ...
Dobra, przepuśćmy sobie to, bo to jest ta sama kwestia.
A więc...
Pięknie. No, z kopniakiem już to idzie trochę lepiej ta walka. No, napierając ciągle nawet nam nic nie zrobi. Oj, oj, oj. Już myślałem, że gdzieś spadam. Dobra, udało się. Zbierzmy sobie surowy drób. Czyli musimy iść tędy, z tego wynika. I musimy szukać kolejnych znaków. Mam nadzieję, że tu się nie zgubię. O, kolejny znak. Także ruszajmy dalej prosto tam. No i mamy kolejnego ognistego ptaka. Aj, aj, aj. No, wycofaj się. Dobra. Teraz atakujmy do woli.
Ajajajajaj. Już jak raz zostanę uderzony, to jest mały problem. Także przede wszystkim trzeba się nie dać na samym początku. No, poczekam jeszcze, aż naładuje się broń. Zawsze jednak pistolet odbiera sporo energii przeciwnikowi. Dobra. Udało się. Jeszcze sporo energii tracę na tych przeciwnikach niestety. Tutaj mamy kolejny znak, także podążajmy dalej śladami Venturo. Okej, no i mamy guźce, widzę. Więc szybko się z nimi uporajmy. Tylko żeby mnie tamten nie zaszedł za chwilę. Okej. Ładnie udało się go powstrzymać. Okej. Zbierzmy sobie surowe mięso. Zapasów żywności mam jeszcze 20 sztuk, także przydałoby się... Teraz musimy iść tędy. Także przydałoby się jakieś ognisko, żeby sobie coś podsmażyć. Poproszę, kolejny znak. Tutaj właśnie, czyli musimy podążać tędy. Aj, dziwne sobie ścieżki wybiera ten Venturo. O, małpa. Już druga się na mnie czai. No to chodź. Okej, nie było większych problemów. Wspinajmy się w takim razie na górę. No i mamy kolejny znak. Tak więc jeszcze raz na górę. No ciekawe ścieżki ten Venturo ma. No ale mam nadzieję, że w końcu go dopadniemy. I dowiemy się jakichś ciekawych informacji. Gdzie wskazywał ten znak? Tutaj prosto. No i proszę, widzę jakąś wioskę. Skrzynia jest niestety zamknięta. Także myślę, że Venturo udał się do wioski. Zapewne jest to wioska dzikusów, więc musimy tutaj uważać.
Dobra, jest jakiś strażnik. Ukończyliśmy sobie zadanie, to znaczy znaleźliśmy wioskę. I w tym momencie sobie odcinek zakończymy, a w kolejnym będziemy zwiedzać tą wioskę i wypytamy się tutejszych tubylców o różne sprawy, a być może spotkamy także Venturo. Więc dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.